No witam. Jak wam życie mija? Kolejny odcinek z Teardowna. Mam nadzieję, że ta seria potrwa długo. Co masz? Mam jeszcze. O, myjnia samochodowa Villa Gordon. Trzy musimy zrobić. Dobra, patrzymy, jak możemy to zrobić. Czy teoretycznie ja znam parę takich sztuczek. My zawsze do tego wrzucaliśmy na odcinkach, pamiętam. Basen jest oczywiście. A czy do tego się zaliczy? Bo to by strasznie ułatwiło rozgrywkę. Zalicza się. Okej, czyli to bardzo ułatwia grę. Czy wystarczy, że dobrze podprowadzimy samochody? A ten basen jest ten? To on jest normalny. A tu jest samochód, czyli moglibyśmy tyłem wyjechać, wrzucić, tu podstawić samochód, pojechać, wziąć się wrzucić tu i potem ten tu. Jakbyśmy sobie podprowadzili ten. Ty, no to jest dobry pomysł. Jakbym tu jechał tak porządnie, że wystarczyłoby tylko do tyłu pojechać. Tak jakoś równo. I wtedy byśmy skoczyli. No, na przykład nie doskoczymy. Tu cyk, cyk. Teraz tak, skoro tamten samochód mamy ogarnięty, to został nam jeszcze jeden. Bo ja zawsze kradłem ten. To, to też jest sposób. Cztery moglibyśmy zrobić. A nawet i wszystkie. Nie, wszystkie chyba nie. No wszystkie. Tam jest jakieś jezioro? Nie, byśmy musieli wyjechać tam. To nie.
Bo kiedyś się dało tak. Tu byśmy sobie podstawili tą B M K. Byśmy jechali, jechali. Tam. Siup, siup. Spróbujemy, bo to może się nie udać. Nie. Kurde. Żebym se skoczył. Aha, bo tu jest taki podest. No dobra, zjedziemy. Teraz quick save. Wjedziemy? No wjedziemy, ale... No właśnie, to sensu trochę nie ma. Byśmy musieli wziąć... Albo pobiegniemy po prostu. Chodź, dawaj, dawaj, leć, chodź. Chyba, że się bardziej rozpędzi. Kurw. Nie, po prostu podbiegniemy tutaj. I teraz patrzcie. Nie, nie rozwalę tej ściany. Od razu tu jest samochód, nie? To walnę jeszcze w alarm. Może alarm jest na ścianie. O, dokładnie tak. Po prostu wydrążymy dziurę w ścianie. <laughs> Ja to muszę zrobić. O, kochanie, ja idę sprawdzić coś w szafie. To, to jest dobra miniaturka. Photo mode mi daj. Zajebiście. A miałem mieć czego innego miniaturkę. Ale się samo prosi. Bo ten samochód by się też przydało tak przestawić trochę.
No dobra, będziemy musieli przejechać przez tą szafę. Buldożerem się wiedzie. O, dokładnie. Będziemy musieli posprzątać te śmieci tak. Takie. Bo zostały. Okej, ja myślę, że to git jest. Jedź, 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 jedź. Okej, to się shotgunem rozwali. Pamiętajcie, pewnie za pierwszym razem się nie uda. Bo nigdy tak nie robiłem. Tak poogarniać, żeby on mógł przejechać po prostu. Bo z przodu nic takiego nie ma, chyba żebyśmy wyjechali tak. Ale nie, bo to jest droga w dół. To nie. Ja myślę, że gituwa. I byśmy przebiegli tak. I samochód byłby od razu tutaj. Samochód poszedł odpocząć. Chyba że załatwię coś szybszego. No bo to się liczy czas jednak. Kron Zygota chyba nie wezmę. No bo nie ma nawet. E, poszukam na mapie. Dobra, idziemy po to. Ten jeep jest bardzo szybki. No on jest naprawdę fajny, on się fajnie steruje. No ja wiem, że teraz nie widać, że szybki, ale takiego szybkie, szybkiego przemieszczania się z punktu A do B jest idealny. A to jest jednak misja na czas, nie?
Żeby zminimalizować promień skrętu. Dobra. Czemu się nie... Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Kurwa, za pierwszym razem. Co ja bym sobie dał na radę na spokojnie jeszcze jednego zrobić. Co, no ale ładnie nam poszło. Jak na pierwszy... Jak na pierwszą próbę? O, to pipe bombka. O nie. Heavy lifting. Side mission? Witam po krótkiej przerwie. Muszę parę spraw pozałatwiać. Teraz heavy lifting. Spróbujemy na stówę, bo już mam jakiś pomysł na to. Jeden save jest tu, drugi jest tu. Gdybyśmy dobrze podjechali ciężarówką. Właśnie, ciężarówka. Ja to zawsze tym robiłem. A ciężarówka to nie byłby chyba zły pomysł. Ciężko byłoby zrzucić jebane drzewo. Bo to nie byłby zły pomysł z ciężarówką. Na przykład buldożer, albo nie. Czekajcie. Muszę pomyśleć teraz o tym. Dobra. Restart mission. Trochę sensu nie ma. No, teoretycznie... No bo teoretycznie tym buldożerem to by nie było głupie. W sensie ciężarówką, patrzcie. Quick save, jakby coś nie wyszło. Bo jeden jest tu. Drugi tam. Myśmy wszystko dobrze usunęli. Ja tego blowtorcha też nie mam za dużo. Tak, tą rurę. Albo te dwie rury.
Poucinać się. Po... Pozbyć się ich. Moja postać ich nie uciągnie. To kurde mało blowtorcha mi zostało. Tu żeby nie przeszkadzały. Dobra. Jak mamy to, to teraz te rury. Trzeba będzie gdzieś je tu upierdzielić. Tu już shotgunem. Trzeba po prostu <laughs> ciężarówką je zmieść. Cyk. Poprzedzielać się na przykład tą ciężarówką. Jedź. Ciężarówka się zablokowała. Nie, nie, nie. Tu. Lecisz do wody. Z drzew jest też most, nie? Ale leć. Te rury też do wody. Co się w sumie stało? No jak ją wydostać?
Tych rur też nie wezmę. Ja pierdolę, kurwa. Teraz. Kurwa. No co tak przejechałeś, kurwa? Jedź, jedź, kurwa. Jedź. Jebany idiot. Kurwa! Ja pierdolę, kto to wymyślił, ten jebany kurwa. Bewa. Spierdolę. Spierdolę coś zaraz tym stołem. No aha. Brawo. Kurwa, brawo. No to jest za daleko.
Pół godziny siedzenia. Co tam w moim samochodziku? Nic? Dobra, to będzie tyle. Trzymajcie się, cześć.